Pan uzdrawia złamanych na duchu i przewiązuje ich rany. To słowa z Psalmu sto czterdziestego siódmego, werset trzeci. Jeśli dziś rano budzisz się ze łzami w oczach, bólem w sercu lub ciele, nie jesteś sam. Nie jesteś sama. Bóg widzi twoje cierpienie. On zna twoją noc. I dziś o poranku mówi do ciebie, nie bój się. Ja jestem twoim uzdrowieniem. Ta modlitwa nie trafiła do ciebie przypadkiem. Jeśli masz w sobie ból, niepokój, lęk albo zmęczenie. Jeśli walczysz z chorobą lub nosisz w sercu prośbę o cud niemożliwy. Pozostań ze mną. Zamknij oczy. Oddychaj spokojnie. Bo ten poranek może być świętym momentem spotkania z Bożą mocą. Zostaw teraz w komentarzu słowa: Jezu, przynieś mi pokój. Polub ten film, zasubskrybuj nasz kanał Modlitwa Poranna i włącz dzwoneczek. Nie przegap żadnej modlitwy, która może przemienić Twój dzień, Twoje serce, Twoje zdrowie. Dziękujemy, że jesteś tutaj. Niech ta modlitwa będzie Twoim pierwszym krokiem do uzdrowienia. Słuchaj uważnie. Bo oto mówi Pan. Widzę Twoje zmaganie. Widzę, jak trudno Ci wstać z łóżka z powodu bólu w plecach. Widzę, jak każdy krok boli, bo Twoje nogi są ciężkie od cierpienia. Widzę, jak Twoja głowa jest pełna chaosu, a serce ściśnięte niepokojem. Ale ja jestem Bogiem, który uzdrawia. Nie lekarz. Nie tabletka. Ja jestem tym, który dotyka Ciebie teraz, nawet jeśli tego nie czujesz. Nawet jeśli Twoje ciało krzyczy z bólu. Wypowiadam dziś słowo uzdrowienia nad Twoim kręgosłupem. Nad Twoimi stawami. Nad Twoimi nogami, biodrami, karkiem i barkami. Nad Twoim układem nerwowym. Nad każdym miejscem zapalnym, zablokowanym, zranionym. Niech ogień Ducha Świętego teraz poruszy się w Tobie. Niech wejdzie do miejsc, które były zamknięte. Do ran, które lekarze nazwali nieuleczalnymi. Ja, Pan, mam ostatnie słowo. A moje słowo to, bądź uzdrowiony. Wstań. Idź w pokoju. Nie musisz rozumieć, jak to się stanie. Musisz tylko uwierzyć i przyjąć. Jeśli możesz, połóż rękę na miejscu bólu. I powiedz ze mną: Jezu, uzdrów mnie. Kropka. Jezu, wierzę w Twoją moc. Jezu, przyjmuję cud. Nie zatrzymuj tej modlitwy tylko dla siebie. Bóg może przez ciebie uzdrowić innych. Stań się Jego narzędziem. Udostępnij ten film przynajmniej pięciu osobom.
To może być ich dzień przełomu. Może to właśnie przez ciebie Bóg przyjdzie do ich życia z uzdrowieniem. Kliknij, udostępnij. Zrób to teraz, z serca. Niech ten poranek będzie początkiem cudu nie tylko dla ciebie, ale dla całej twojej rodziny. Dzień dopiero się zaczyna, ale twoje serce może już być zmęczone. Zmęczone od myśli, które nie dały ci spać. Zmęczone od ciężaru, którego nikt nie widzi, ale ty nosisz każdego dnia. Może wczoraj był pełen walki i cichego płaczu, który nikt nie zauważył. Może dziś boisz się spojrzeć w lustro, bo nie chcesz znów udawać, że wszystko jest dobrze. A może po prostu jesteś wyczerpany. Psychicznie. Emocjonalnie. Fizycznie. Ale chcę, żebyś teraz to usłyszał. Nie jesteś sam. Ten Bóg, który stworzył świat, zna twoje imię. Zna twoje najgłębsze pragnienia. Zna twoje lęki, twoje braki, twoją samotność. I właśnie dziś rano, teraz, gdy słuchasz tych słów, On pochyla się nad tobą. Nie z osądem, ale z czułością. Chcę ci powiedzieć. Jestem blisko. Nie musisz już sam walczyć. Chcę ci dać pokój, który przewyższa wszystko, co czujesz. To nie są puste słowa. To obietnica. Pokój, którego nie daje świat. Pokój, który przychodzi tylko z nieba. Pozwól mu wejść do twojego poranka. Pozwól mu dotknąć twojego serca. Dziś rano chcę, żebyś usłyszał słowo, które może być jak lekarstwo dla twojej duszy. Jak plaster na rany, których nikt nie widzi. Psalm trzydziesty, werset trzeci. Panie, Boże mój, do Ciebie wołałem, a Ty mnie uzdrowiłeś. Zatrzymaj się na chwilę. Te słowa nie są tylko wspomnieniem psalmisty. To jest proroctwo dla Ciebie. Wołałeś? Płakałeś po cichu, leżąc w ciemności? Szeptałeś: Boże, pomóż mi, gdy wszyscy spali? On to słyszał. I odpowiada. Dziś. Może nie tak, jak się spodziewałeś. Może nie w taki sposób, jak myślisz. Ale właśnie teraz, przez tę modlitwę, Duch Święty działa. Bóg nie zapomniał o tobie. Nie przegapił twojego cierpienia. Nie był obojętny na twoje łzy. Dziś rano mówi: Ja jestem tym, który uzdrawia. Ja przynoszę ukojenie twojemu ciału i duszy. Ja jestem twoim lekarzem. Uchwyć się tego słowa. Niech ono stanie się modlitwą twojego serca. Powtarzaj w ciszy. Panie, wołam do Ciebie, uzdrów mnie. Kropka. Panie Jezu, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym bólu. Z ciałem, które krzyczy.
Z duszą, która woła o ratunek. Ty jesteś lekarzem nad lekarzami. Ty nie tylko znasz moją historię, Ty ją niesiesz razem ze mną. Panie, błagam Cię teraz. Dotknij mojego ciała. Dotknij mojej duszy. Dotknij mojego umysłu. Uzdrów ból, który nie chce odejść. Ból kręgosłupa, który ogranicza moje życie. Ból nóg, który odbiera mi siły. Ból w klatce piersiowej, który wzbudza lęk. Ból ukryty, o którym nikt nie wie, ale Ty, Jezu, go widzisz. Panie, przyjdź do moich komórek. Do mojego krążenia. Do mojego serca. Do mojego systemu nerwowego. Do każdego miejsca, które nie działa tak, jak powinno. Przyjdź do mojej głowy. Do myśli, które nie dają spokoju. Do lęku, który paraliżuje. Do zmęczenia, które nie odpuszcza. Jezu, wypowiadam Twoje imię nad każdą chorobą. Nad każdym guzem. Nad każdą infekcją. Nad każdą nieprawidłowością. Wypowiadam Twoje imię nad bólem psychicznym. Nad depresją. Nad bezsennością. Nad samotnością. Nad porzuceniem. Nad traumą z dzieciństwa. Panie, dotknij też mojej duszy. Tych ran, które noszę od lat. Zdrad, które nie potrafię wybaczyć. Słów, które wciąż mnie ranią, mimo że minęły lata. Lęków, które nie mają logicznego wytłumaczenia. Tylko Ty możesz uzdrowić aż tak głęboko. Tylko Ty, Jezu. Nie proszę Cię o piękne słowa. Proszę o cud. O prawdziwe uzdrowienie. O przebudzenie mojego ducha. Przyjdź do mnie. Do mojego domu. Do mojej rodziny. Do tych, których kocham, a którzy teraz cierpią. Przyjdź, Panie, do tych, którzy się boją diagnozy. Do tych, którzy żyją z wyrokiem lekarzy. Do tych, którzy czekają na wyniki. Przyjdź z nadzieją. Z nowym oddechem. Z życiem. Bo Ty jesteś życiem. Ty jesteś światłem poranka. Ty jesteś początkiem każdego nowego dnia. I dziś, ten dzień, może być inny. Dziś może być dniem, w którym cud się zacznie. Jezu, wierzę w Ciebie. Ufamy Tobie. Działaj, Panie. Działaj teraz. To nie był zwykły poranek. To nie była zwykła modlitwa. Coś się poruszyło w Tobie. Coś się zmieniło, może jeszcze tego nie widzisz. Ale Duch Święty już działa. Pan nie potrzebuje dowodu, żeby zacząć działać. Wystarczy mu Twoje tak.
Wystarczy twoje Jezu, ratuj. I ty to powiedziałeś dziś. Dlatego dziś ogłaszam nad tobą: nie umrzesz, ale będziesz żyć. Nie będziesz już chodzić w bólu, ale w pokoju. Nie będziesz już spać z lękiem, ale z ufnością. Ogłaszam uzdrowienie tam, gdzie lekarze powiedzieli to niemożliwe. Ogłaszam przełom finansowy tam, gdzie wszystko się wali. Ogłaszam pokój w twoim domu, nawet jeśli teraz panuje cisza pełna napięcia. Ogłaszam nowe początki dla ciebie, bo ten ranek to nie koniec, to początek. Nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Bóg działa w twoim życiu, ale chce działać też przez ciebie. Chce użyć ciebie jako naczynia. Jako kanału łaski. Nie ignoruj tego wezwania. Udostępnij teraz tę modlitwę przynajmniej pięciu osobom. Może ktoś, kogo kochasz, potrzebuje właśnie tej modlitwy. Może ktoś się poddał. Może ktoś jest na granicy decyzji o odejściu, a ten film może zatrzymać ich w ostatniej chwili. Kliknij udostępnij. Wyślij to swojej rodzinie. Wyślij przyjacielowi. Wyślij komuś, kto cię kiedyś zranił, jako znak przebaczenia. Niech ta modlitwa nie zostanie zamknięta w tobie. Niech popłynie dalej, jak rzeka uzdrowienia. I jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw teraz w komentarzu słowa: Jezu, przynieś mi pokój. To twoje publiczne tak wobec Boga. Polub ten film. Zasubskrybuj nasz kanał Modlitwa Poranna. Włącz dzwoneczek, aby codziennie o poranku otrzymywać modlitwę, która może odmienić twój dzień i twoje życie. Niech Pan ci błogosławi. Niech pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże twojego serca i twoich myśli w Jezusie Chrystusie. Amen. Amen. Amen.